Hej, to ja! Skąd tyle jednostek na trzeciej alei?
Nasz stary znajomy Herman Schultz znów dokazuje.
Szoker. Nie dostał właśnie warunkowego?
Tak, ale widocznie już tęskni za paką.
Bez obaw. Herman jest jak duże dziecko. Odprowadzę go na pryczę w Rikers. Uratowałem moją byłą z łap bandziorów, zjadłem z nią kolację, a teraz idę się rozprawić z szaleńcem, który okrada ludzi, wywołując fale sejsmiczne. Kolejny zwykły dzień z życia Petera Parkera.
City Services is en route. Or we'll notify once we're on scene and have the lanes clear. ten four, they moving incident traffic to nine four. Copy that. Thanks for the heads up. About eight minutes out. Got an eleven sixty.
Peter, chciałem się tylko upewnić, że nie zostawiłeś w laboratorium sprzętu swojego mm, przyjaciela. Nie przeszkadza mi, ale boję się, że komisja znów wpadnie i...
Proszę się nie obawiać, niczego tam nie zostawię, ale wiem, że mój przyjaciel jest wdzięczny za przychylność. Jest wielu ludzi, którzy za nim nie przepadają.
Mówisz o tym bufonie Jamesonie i statku jego słuchaczy? Proszę cię, za prawdziwymi zmianami stoją ludzie, którzy nie dają się stłamsić chamom, tacy jak my.
Sama prawda, doktorze. Do zobaczenia.
No proszę, połowa wież systemu ostrzegania już działa.
Kiedy Spider-Cop bierze się do roboty, to choćby się waliło i paliło, robota będzie.
Nie, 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 nie!
Szefowa nie chciała się do tego przyznać, ale zaczyna się przekonywać do Spider-Copa. Jego lekceważący stosunek do przepisów był powiewem świeżego powietrza. Jeszcze wszystko odszczeka. Kiedyś.
Dostępne jednostki, zgłoszono kolejną napaść. Zgłoszenie z Clinton. Odbiór.
Hey, we don't need you here right now, all right?
North and Queens Expressway near Atlantic Avenue. Please respond code two.
Uwaga, okoliczne jednostki. Mamy informację o włamaniu. Funkcjonariusze przy Madison, udać się na miejsce.
dziesięć dziesięć. Zgłoszenie handlu narkotykami. Udać się do Dutchtown. dziesięć trzydzieści. Napad z bronią w ręku. Zgłoszenie z Little Italy.
That, thanks for the heads up. We're making our way over from Pier four now. Show us about
Podejrzenie handlu narkotykami. Potrzebna najbliższa jednostka. Mamy raporty z Lower East Side. Odbiór.
Cześć, Herman.
Serio? Ha! Odpuść sobie, nigdy mnie nie złapiesz!
Ostatnio też tak mówiłeś.
Nie chcę cię krzywdzić, tylko mnie to spowolni!
O, bardzo miło z twojej strony.
Herman, po co ci ta kasa?
Co cię to obchodzi?
Właściwie to nic. Staram się tylko podtrzymać rozmowę.
Mam dość gadania!
Szkoda! Byłoby o wiele milej, gdybyśmy nawiązali nić porozumienia. A, zapomniałem, że ty... Mam cię. Pogadajmy.
Powtarzam, mam dość gadania!
Czaję. Szczerze, Herman? Dlaczego znowu kradniesz? Wiesz, że policja ma cię cały czas na oku. Od dawna wiadomo, że nie grzeszysz inteligencją, ale to już szczyt głupoty. Jesteś zdesperowany, a to oznacza, że nie kradniesz tylko dla siebie. Na pewno z kimś pracujesz, albo dla kogoś. Albo grzecznie mi powiesz, kto to jest, albo sam to z siebie wytrząsnę. Masz wybór!
Dość już powiedziałem.
Ruchy, ruchy, ruchy! Wiesz co, Herman? Nie masz krzty własnej osobowości, ale ten kostium wymiata. Opowiesz mi o nim więcej? Może później.
Dobra robota. Dowiedziałeś się, dlaczego to zrobił?
Próbowałem, ale nie chcę gadać. W dodatku chyba mnie nienawidzi.
Wiesz, o to akurat nie trudno.
Ale ty mnie lubisz, prawda, Yuri?
Toleruję cię.
Wow! To chyba najmilsza rzecz, jaką od ciebie usłyszałem. Zdaje się, że mam...